Cześć, witajcie, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Gether i witam was w kolejnym materiale. Dzisiaj zajmiemy się pluginem byteCraftingDisable, który blokuje możliwość tworzenia craftingów. Plugin bardzo prosty i polecam każdemu, kto chciałby zablokować w jakiś łatwy sposób na przykład możliwość tworzenia, nie wiem, diamentowych zbroi czy łódek na serwerze. Jest to fajny plugin i prosty w instalacji, za chwilę wam to pokażę, ale zanim wam to pokażę, to chciałbym was zaprosić na mojego Discorda, gdzie oprócz właśnie moich pluginów możecie otrzymać taki plugin jak ten, napisany przez Kubistera. Kubister jest jednym z deweloperów na moim Discordzie i dzięki niemu możecie otrzymać szybciej takie pluginy, ponieważ samemu jest mi ciężko te pluginy wszystkie napisać. I tak naprawdę dzięki wam pobijanie na Discorda jakby pomoże mi rozwinąć Discorda, a dzięki temu możecie otrzymać za friko jakieś tam pluginy w zamian. Okej, i teraz tak, co mogę wam jeszcze powiedzieć? Pisząc załóżmy komentarz pod tym pluginem, możecie otrzymać strefę, dostęp do strefy Free Area, to gdzieś tu jest napisane. Piszcie SS-a, wysyłacie screenshota i otrzymujecie dostęp do takich pluginów. Wiem, że tutaj jest na razie mało pluginów, nie ma zbytnio może takich ciekawych, oprócz moim zdaniem Get Effect Region, który pozwala na przykład stworzyć strefę siłki, czy jakiś tam drop, czy creator item, coś podobnego do item editora. To mimo wszystko zachęcam abyście wbili, zostawili komentarz, bo naprawdę to pomaga w tworzeniu czegoś takiego. A wracając do pluginu. Pobieracie go sobie, ja już sobie pobrałem plugin i instalacja jest bardzo prosta. Wracamy do pluginów, plugins, ok. I teraz tak, można zrobić restart serwera, ewentualnie wczytać się plugmanem, zobaczymy, czy się wczyta. Ok, wczytało się, dobra. I teraz tak, jak to otworzymy? Muszę sprawdzić, co on tutaj napisał. Ok, jest prosta komenda i prosta druga komenda. Dwie komendy w sumie jest. Permission do nadawania, jakiś tam config. Ok, jeżeli w configu wpiszemy gwiazdkę, to blokuje nam wszystkie itemy. Ok, spoko to brzmi. Jeżeli chcecie zablokować wszystkie craftingi, to chyba wchodzicie sobie tutaj. Sprawdźmy to sobie. ByteCraftingDisable config, czy tak faktycznie jest. Ok, i wystarczy zapisać niby gwiazdkę i to powinno nam zablokować. No to sprawdźmy. W taki sposób albo w cudzysłowie. Zobaczymy zaraz, czy to zadziała. Byte crafting, tak tam była? Byte crafting reload. Weźmy sobie workbencha, postawmy. Crafting? Jak to się nazywa? Workbench. Crafting table, ok. I czy będziemy mogli stworzyć na przykład blok?
Ok, możemy. Czy to trzeba w cudzysłowie dać? Nie pamiętam, nie patrzyłem tam dokładnie. Może to w cudzysłowie trzeba dać. Zapiszmy jeszcze. Ok. Ewentualnie jeszcze jest. A, ok, w cudzysłowie trzeba było dać. Ok. W miarę zrozumiałe. I to jest akurat zablokowanie wszystkich craftingów. Możecie to oczywiście oznaczyć, zapisać tak było domyślnie. Ok. ByteCrafting reload. Jak to się tworzy? Tworzymy to w GUI za pomocą komendy byteCrafting. Normalnie wychodzenie. Tutaj wkładacie przedmiot, który chcecie zablokować. Czyli jak sobie wstawię, załóżmy blok emeraldów, dodam dodaj, to już nie będę mógł stworzyć bloku. Sprawdźmy, czy to faktycznie tak działa. Nie można. Dajemy jeszcze tak. Nie można. Ok. Oddaję, oddaję. Jak wspomniałem, jest to bardzo prosty plugin. Bardzo moim zdaniem przydatny na serwer box czy coś, jeżeli chcecie, aby nie mogli, nie wiem, używać łódki, a nie wiem, boicie się, że mogą otrzymać drewno skądś. Wydaje mi się, że to tyle, bo plugin jest naprawdę bardzo prosty, nie ma co tutaj dużo mówić. Zostawcie komentarz, jeżeli chcecie, aby było więcej pluginów, tak jak wspomniałem, zapraszam na Discorda i to by było na tyle, trzymajcie się i widzimy się w kolejnych materiałach.